Poprowadzę Cię krok po kroku, abyś nauczył się dodawać obrazy do filmu za pomocą aplikacji CapCut. Jeśli uznasz ten film za przydatny, rozważ subskrypcję i zostawienie polubienia. CapCut, jak wiesz, jest jedną z najczęściej używanych aplikacji do edycji wideo na smartfonach, iPhone'ach i iPadach. Jeśli edytujesz film i chcesz dodać obraz w określonym momencie, wykonaj następujące kroki. Kliknij białe pole ze znakiem plusa na środku. Następnie wybierz opcję Obrazy i wybierz obraz, który chcesz dodać. Na przykład ten tutaj, a potem kliknij Dodaj. Jak widzisz, obraz został automatycznie dodany. Wideo będzie teraz zaczynać się od obrazu, a następnie pojawi się właściwy film. Jeśli natomiast chcesz dodać obraz na wierzchu filmu, postępuj w ten sposób. Usuń wcześniej dodany obraz i kliknij opcję Nakładka w dolnym menu. Następnie wybierz Dodaj nakładkę, wybierz ponownie obraz, który chcesz dodać i kliknij Dodaj. Teraz możesz przesuwać obraz w dowolne miejsce oraz umieścić go w konkretnej części filmu. Kliknij na niego, aby go wydłużyć lub przyciąć według własnych preferencji. Teraz wideo będzie wyglądać idealnie, a obraz pojawi się dokładnie tam, gdzie chcesz. Jeśli masz jakieś pytania lub potrzebujesz pomocy, zostaw je w komentarzach. Jeśli ten poradnik był dla Ciebie pomocny, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał.